Tak to obejrzę.
No musisz obejrzeć. Jaki tytuł filmu będzie? Warszawa. Jak? Moja Warszawa. Musisz patrzeć.
Obraz szarej codzienności, wyczytasz to z tych oczu. Nie po raz pierwszy idąc po stromym zboczu muszę przetrwać. Niezależnie od nikogo, iść swoją drogą.
Nie dać satysfakcji wrogom.
Moja Warszawa.
Piękna jest Warszawa.
Nie bądź zaspany, mundrze odziany, to może być dla ciebie smutek opłakany. My warszawiacy jesteśmy tacy, kto nam na oczy to już pisz pan zimny trup.
Są takie miejsca na świecie, no, pod wulkanami ludzie mieszkają i wcale się nie wyprowadzają. Zasypie ich, zaleje lawa, a oni tam wracają. Dlaczego? Nie wiem, no. Może to jest coś z minerałami, może, może to powietrze, może zapach, nie wiem.
Są tacy, co pomogą sprostać wymogom, przez ocean ludzkich brudów przejść suchą nogą, niech będzie przestrogą dla warszawskich osiedli. Pieniądz i władza to wspólnicy przebiegli.
Do trzydziestego dziewiątego roku było tu, zdaje się, czternaście najazdów różnych Szwedów, innych, no, wojska napoleońskie też nieźle Warszawę załatwiły. Wszystko stąd wywożono albo zburzono. Po takiej ilości tych wszystkich zdarzeń i po przemieleniu na amen, no, że nic nie zostało. I ta Warszawa żyje, rozwija się. Uważam, że po prostu jest to miejsce nadzwyczajne.
To jest album, na którym się wychowałem. To była taka ulubiona książka mojego dzieciństwa. Album o Warszawie przedwojennej, wojennej i powojennej. E, moje pokolenie, studiując te albumy dawne, nakładało sobie, znaczy takie dwa obrazy, jeden na drugi. Kiedyś nakładał się obraz Warszawy przedwojennej, a w tej chwili nakłada się trzeci obraz tej nowej Warszawy, Warszawy szklanych banków, wysokich biurowców, takich samych jak się buduje, nie wiem, w Singapurze czy w Rotterdamie, to wszystko jedno gdzie.
Elo, elo. W A R S Z A W A. Żeby to czuć, trzeba tu żyć.
Nie nadążam z rozwojem Warszawy. Nie wiem, do której Warszawy się mam odwołać, która tak naprawdę jest moja.
Nauki, tak, nie ma Stalina. To ciekawe.
No kocham go za jego brzydotę. Poza tym jest surrealistyczny też. Mężczyzna z księgą. A na księdze Marx, Engels, Lenin. Kiedyś był Stalin. Pod tym facetem właśnie zrobiłam sobie z mężem w roku osiemdziesiątym czwartym pierwszą moją pocztówkę na Nowy Rok. I tam, gdzie jest puste miejsce, to ja potem pędzelkiem napisałam Orwell.
Elo, elo. W A R S Z A W A. Żeby to czuć, trzeba tu żyć.
Warszawa powojenna była miejscem, w którym jak gdyby przez megafony cały czas była nadawana propaganda. Była miejscem, w którym czuło się i ten ustrój, i to państwo. A równocześnie, jakby na marginesie, tuż obok tego centrum, z pochodami pierwszomajowymi, żył sobie poeta w sposób całkowicie niezależny. Tu jest balkon na trzecim piętrze, okna Mirona. Przychodziliśmy do niego później, w latach siedemdziesiątych i przeżywaliśmy tutaj jako grupa młodych wielbicieli, no chwilę takiego bezpieczeństwa, można powiedzieć. Bezpieczeństwa, izolacji od tego wszystkiego, co nas otaczało w normalnym życiu. On jak gdyby tą, tą swoją wolność udzielał temu miastu, ponieważ opisywał Warszawę lat siedemdziesiątych, no, w taki dzień jak dzisiaj, dzień słoneczny, czerwcowy, opisywał jako raj, jako jakieś miejsce kosmiczne. Stamtąd, gdzie mieszkał, widać było Pałac Kultury. On pisał: Pan Bóg odpoczywa na niebie, Matka Boska suszy pieluchy na Pałacu Kultury.
Ach tak, ta jest przepiękna, przepiękna. To to jest ta moja, absolutnie. W tym sensie, że ja ją fotografowałam, widzę, widzę. Ja ją fotografowałam dwadzieścia lat temu, to was jeszcze na świecie nawet nie było.
dwadzieścia lat temu to ja...
No. No, to się takich pytań się kobietom nie zadaje, nie wiesz o tym. Ale wiesz, no mam już trochę lat.
Za czterdzieści sześć.
No, tak, tak staro wyglądam? Na czterdzieści trzy?
Nie, pani wygląda na czterdzieści.
Na czterdziestkę, aha. No to widocznie to się ma tyle, na ile się wygląda, wiesz. O, dziękuję bardzo.
No to ja zgadłem, no.
No.
Jestem w brachu. O, ładna.
Była.
Tutaj czasami nietrzeźwi ludzie się modlą.
Cały fenomen Warszawy w ogóle polega na tym, że ona właściwie, cała Warszawa jakby zniknęła w swojej dawnej postaci. Jej, jej śladów trzeba szukać. Stare Miasto jest jakąś kopią, no, mamy tą odbudowę, która powoduje, że cała Warszawa jest jak zombie <laughs> w pewnym sensie, prawda? To jest taki żywy trup.
My jesteśmy tutaj.
Nie, to jest właśnie tak.
To jest teraźniejsza, jesteśmy tutaj.
Teraźniejszość jest niebieska. Teraźniejszość jest niebieska, szara jest rzeczywistość okupacyjna. Tak. Zobaczcie, jaka jest, jaka jest różnica.
Czyli, czyli prawda jest szara, a fikcja jest niebieska.
Jeśli przyjmiemy, że to, co widzimy, jest, jest fikcją, prawda? Jest jakimś takim zasłonięciem tego, co było, a tak będziemy chodzić z taką intencją, żeby odsłonić to, co nam przeszkadza w widzeniu getta.
My uczymy o tym getcie w Warszawie. Możemy pokazać studentom, stańcie tutaj i wyobraźcie sobie w tym miejscu, co było.
Fioletowe y, to są zachowane, tak.
Są zachowane. Tak, to są stare budynki.
Taka pusta przestrzeń nie istniała wtedy. My idziemy w tej chwili po domach jakby. Tu były domy dawniej. Mur był mniej więcej na wysokości tej drugiej kolumnady e, e, ratusza.
Rodzice, jakby, jak byliśmy bardzo mali, z moim trzy lata młodszym bratem, po tych ruinach nas prowadzali. E, także po getcie. No i mam kawałek e, książki jakiejś żydowskiej, opalony. Ja w ogóle go nie, nie będę wyjmować, dlatego że no boję się o niego, a poza tym jak się go wyjmuje, to, to troszeczkę tego opalonego papieru się też traci.
Po wojnie wybierano z ruin ocalałe rzeczy, kawałki murów, kawałki rzeźb. I właściwie w każdym prawdziwie warszawskim domu są tego rodzaju pamiątki. Wydaje mi się, że jest to bardzo symboliczne właśnie dla Warszawy, że Warszawa zachowuje pamięć tych swoich ubytków, tego braku, tego, czego nie ma.
Ja zostałam wychowana pod, pod takimi małymi szczątkami Warszawy. To znaczy u nas zawsze wisiał spalony zegar z przedwojennego mieszkania mojej mamy. Na pewno to mnie ukształtowało, ten nieistniejący zegar, bo nie da się y, nie myśleć o tym, że się y, mieszka pod zegarem, którego nie ma.
Mam takie własne ścieżki, to są ścieżki właśnie podwórkowe, na piechotę gdzieś, fragmenty już zanikające, które wydają mi się cenne, bo znikną za chwilę. Natomiast w ogóle Warszawa wydaje mi się brzydka, chaotyczna, źle rozbudowana kiedyś, zniszczona, potem źle odbudowana, teraz źle rozbudowywana. Mnie inspiruje brzydota. Nie, że szukam na siłę, ale dużo jest brzydkich rzeczy w Warszawie. No i to się dobrze fotografuje.
To jest elektrownia na Powiślu. No jeden z najpiękniejszych obiektów w Warszawie. No jak widzimy w ruinie, ale miejsce magiczne, jedno z magicznych miejsc. To są cztery hale tutaj. Zobacz, ta lamperia. U góry to szare obelkowanie, stylizacja muru pruskiego. Sama w sobie ta, ta przestrzeń jest genialna. Ta przestrzeń ma siłę, nie? Jednym, wiesz, z takim marzeń jest, żeby można było tutaj uczestniczyć w tym miejscu ze swoim teatrem. W tej przestrzeni grać, to jest tak trzydzieści procent zaraz masz energii poprzez miejsce. To miejsce ma historię, tu są zdarzenia.